Ewentualne. Chyba. Nie chcę do portu. Jak się dostać na plac Praiosa? To jest plac? Co tu napisane w ogóle? Hmm, to jest denerwujące. Tak, to jest plac Praiosa. Więc trochę na prawo. Mm, mm. Gra się znowu laguje. Sorry, wybaczcie te mm, przycinki. To było niezamierzone. Otwórz skrzynkę. Może się uda. Wreszcie. Udało się. Uuu, miecz półtoręczny. A, kiedyś tam pójdę na zakupy, na razie zostawmy ich. Chcę wykonać zadanie. Mam mało czasu, więc lepiej je wykonać od razu. Mm, nie laguj się. Już wystarczy na dzisiaj tego lagowania. Ile można. Im mam to najpopularniejsza gra. A, to już czytałem. Się powtarzają te teksty. Mm. No już głodna jestem. Oj. W ogóle, co ja zrobiłam? Czy ja miałam pójść na plac Praiosa? Gdzie ja miałam iść? Moment, chwila. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie było tego, to był taki chwilowy chaos. Chaos, chaos, chaos. Oj, mam ochotę kichnąć, ale chyba nie kichnę. Nie mam światła. Było i owszem. Mm. Nie mogę kichnąć. Biegiem, biegiem. Moment, jak ona trzyma tę broń? Nie powinna tym... Wow, ona tym wali. O mamo, takim czymś przyłożyć, takim czymś dostać. Jaki ból. Mm, zimna woda, zdrowia doda.
The Draconite Order is apparently behind the reconstruction.
Co? Co to to? O!
Estimate how much knowledge was lost with the old temple.
No, no, no nie laguj się. Dzięki. Powiesz mi coś? Nauczysz mnie czegoś?
In the name of
A, um, siły? Siły. Ucz się. Idziemy. Tum, tum. Tum, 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 tum. Zapisujemy.
My wyszliśmy w drzwi. Przez drzwi. No, raz, dwa. Smok! Śliczny, piękny, cudowny smok. Wow. Świetny sufit. No dobra, o, sorry. Z tobą chciałam pogadać. Księga węża na Hesidne, oczom nie wierzę.
The Serpent! By Hesinde!
To jest więc ta utracona wiedza, o której mówiła wyrocznia.
I don't believe my eyes.
Zaprawdę zwracasz księgę węża, którą dawno temu już uznała za utraconą.
So this was the lost knowledge of which the Oracle spoke. In truth, you have returned the Book of the Serpent, which was long thought to be lost.
No dobra, ale on mówi cały czas. A zresztą, przestań mówić.
You have completed the second quest. This is the third and the last of the three trials. Between ancient walls, in the fortress at the Silver Falls, you shall find the Dragon's Eye, hidden and resting in the midst of Wrath's blind fury. What remained hidden from others, your fate shall reveal to you alone. Unragarum Unragnir.
The third of the dragon quests awaits you. But in this case, I will not be able to aid you.
Oj, pamiętam to zadanie. <laughs> Dlaczego czcigodny? Przez wiele lat zgłębiałem pozostałe zapisy i wiedzę o próbach, próbach wyroczni, ale tej tajemnicy nie posiadłem. Mistrzu Ardat, czy jesteś w stanie zinterpretować ostatnie słowa wyroczni? Nie obawiaj się, dobry Dorionie, w tym przypadku potrafię cię oświecić. Ród ze Srebrnego Wodospadu to stary, szlachetny klan. Ich rodowa siedziba mieści się w zamku Posępny Kieł. Jeden z członków rodziny stał się wojownikiem Smoczego Zadania. Niestety, wszelkie zapisy o tym wydarzeniu zostały zniszczone w pożarze, pożarze świątyni. Pamiętam to jak dziś. Byłem młodym nowicjuszem i kronikarzem debaty między wielkim mistrzem Udolfo i smoczym wojownikiem, Roderikiem ze Srebrnego Wodospadu. Nie byli w stanie dojść do porozumienia co z tego, co do tego, jak zabezpieczyć znaleziony przez Roderika artefakt. Nazywali go Smoczym Okiem. Wielki mistrz Udolfo pragnął, aby artefakt został powierzony świątyni Hesidny w Kuslik. Ale Roderick odmówił. Był człowiekiem upartym jak wół. Ale serce miał szczere. Nie chciał powierzać tak potężnego artefaktu głodnym wiedzy wyznawcom Hesidny. Uważał, że przedmiot winien być pod ochroną żołnierzy z jego rodzinnego zamku. Wreszcie zgodzili się na to, że artefakt powierzą Roderickowi, pod warunkiem, że kościół Hesidny pomoże stworzyć system pułapek pozwalający na ochronę go w zamku Posępny Kieł. Od tego czasu tajemnicze Smocze Oko znajduje się pod strażą rycerzy ze Srebrnego Wodospadu. Jednakże nie wróżę ci szczęścia przy zdobywaniu Smoczego Oka. Od śmierci Roderika jego syn Traldar przejął zamek i zadanie strzeżenia artefaktu. Traldar jest taki sam jak jego ojciec, dokładnie tak samo uparty i nieustępliwy. Żyje odsunięty od świata za murami swego zamku. Rządzi żelazną ręką, a z hrabią otrzymuje tylko najbardziej konieczny kontakt. Zwykle poprzez jego dyplomatę Gerlinga. Kojarzy mi się Z Geringiem. Gerling? Mistrzu Ardat, to imię nic mi nie mówi. Wcale mnie to nie dziwi, jest najważniejszym doradcą hrabiego Growina w trudnych sprawach dyplomatycznych. Szczerze mówiąc, nie lubię go. Wydaje się wyrachowany i nieszczery, mimo przyjaznego wyglądu. Ale nie chcę cię do tego uprzed- do niego uprzedzać, że zanim nie wyciągniesz własnych wniosków. Mimo wszystko hrabia Growin pokłada w nim wielkie zaufanie. Wydaje się bardzo zaję- zajętym człowiekiem. Wiesz może, gdzie można go spotkać i zmusić do chwili rozmowy? Niestety wiem, spotkaliśmy się, gdy zmierzał do dzielnicy krasnoludzkiej. Najwyraźniej ma problemy, problemy z kamieniogło... Co z czym? Z kamieniogniotami. Korpusem straży odpowiedzialnym za strażnicę dzielnicę krasnoludzką. Najwyraźniej utrzymują dzielnicę pod kluczem. Jeśli ci się poszczęści, może wciąż negocjuje ze strażnikami między cytadelą hrabiowską i krasnoludzką dzielnicą. A gdzie jest krasnoludzka dzielnica w ogóle? Au. A gdzie to jest? To jest żart! Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Mhm. Krasnoludzka dzielnica. Gdzie to jest? Ale jesteśmy szczęśliwi, mamy kolejne zadanie. I wcale ono nie jest łatwe. Ja wam to mówię. Gdzie jest ta? O mamo. Ja chcę miasto całe, a nie tylko to. Gdzie to jest? Jak ja mam tam dojść? W ogóle gdzie mam iść? Co się dzieje? <laughs> Nie, czuję się chaotycznie nastawiona do tego życia. A ty kim jesteś?
Laurelin is mine.
O, proszę bardzo. Ale nikt u mnie nie ma łuku. Ha, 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 ale śmieszne.
It's me then.
A już masz uniki. Kto jeszcze nie ma uników? Ty nie masz uników. Co za człowiek? Co za człowiek?
Good, good.
Hmm. Co to robi? O, to ciężkie. O, to mi się nie podoba, to ostatnie. Jednak kiedy zaklęcie się skończy, otrzyma wszystkie obrażenia, które zostały mu zadane. Ból. I groza. No tak, pomocnej łapy się nie nauczysz. <clears throat> Co to? Hmm. Można się nauczyć. Zawsze może coś to da. Takim przypadkiem kiedyś. Tego już to mamy, to mamy, to mamy. Łuk. Może nauczyć go łuku, co? Nie wiem, czy on by się nadawał. Dam łuk na wszelki wypadek. Nie kosztuje to wiele.
Na to już nie ma punktów. Oczywiście na tamto co chciałam też nie ma pewnie. Sprawdźmy. A no, powinno mieć... A nie było chyba trzysta. No, nie pamiętam. I tak nie mam czasu. Mam minutę, więc stanę gdzieś tutaj ładnie, miło i się z wami pożegnam. Tutaj przy mostku. I ogarnę, gdzie mam iść, bo nie wiem, gdzie mam iść. Gdzie jest dzielnica krasnoludzka. Załóżmy, że wiem, ale nie wiem. No, nie odwracajcie się ode mnie. O, za drużyna. No dobrze, to ja wam dziękuję za oglądanie. Usłyszymy się w następnym odcinku gry Sacred. Oj, Sacred! O, matka jaki fail. Epic fail. Nie chodziło mi o Sacred, chodziło mi o Drakensanga. Ym... Trzymajcie się, uważajcie na siebie i do usłyszenia. Żegnajcie i pa!